Znowu mam ja coś mówić.
Tak, masz prawo.
No, wiecie, jestem Ryszard Warda, sędzia Sądu Okręgowego w Ostrołęce.
Ten najbardziej spokojny człowiek.
Jest 18. 18 dnia każdego kolejnego miesiąca przed siedziby sądów w Polsce wychodzą sędziowie. Sędziowie sądów rejonowych, okręgowych, apelacyjnych i najwyższego. Do nich dołączają się przedstawiciele innych zawodów prawniczych, obywatele. Wychodzimy w geście solidarności z represjonowanymi sędziami, bo dzień ten od wielu miesięcy w Polsce współczesnej jest dniem solidarności z represjami, jakie dotykają sędziów, przedstawicieli trzeciej władzy, która zgodnie z konstytucją jest równoprawna i równie ważna jak pozostałe władze. Sprzeciwiamy się temu, że obecnie inne władze poddają nas represji. To nie tylko chodzi o te trzy osoby: Morawiec, Tuleję, Juszczyszyna. Tych osób jest znacznie więcej. Represje nie dotykają tylko sędziów, ale i niepokornych prokuratorów. Solidaryzujemy się z nimi, wyrażamy nasz głęboki szacunek dla ich podstawy. Już teraz są określani jako sędziowie niezłomni. Jednocześnie w ten sposób wyrażamy nasz sprzeciw przeciwko temu, co się stało i dzieje. Przeciwko łamaniu konstytucji, łamaniu zasad państwa prawa. Do tego łamania dochodzi ze strony przedstawicieli pozostałych władz, równie prawnych i równie ważnych w świetle konstytucji, które chcą sobie tą trzecią władzę dla określonych celów politycznych podporządkować. Jest to sprzeczne z interesami narodu państwa polskiego. Tylko równowaga władz w Polsce, zgodna z konstytucją, pozwoli każdemu obywatelowi na sprawiedliwy proces, na zachowanie swoich praw obywatelskich, na egzekwowanie tego, co się należy od państwa i od innych, na porządek prawny. To wszystko.